Okay, ich sage einfach schöne Grüße an meine Kollegen von T S V Bäumenheim, an meine Meister Fritz Oblinger und Kelly Sach.
Ok, moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy. Dziś, jak niezwykle, moi drodzy, jestem z mistrzem Adamem. Witaj, mistrzu Adamie.
Witam, witam.
Oraz z mistrzem Jarosławem.
Cześć.
Moi drodzy, mistrz Adam przyjechał do nas ze słonecznej Bawarii, moi drodzy. Mistrzu Adamie, może powiesz, jaką szkołę reprezentujesz, skąd się tam znalazłeś w tej Bawarii słonecznej?
W tej Bawarii Słonecznej się, się, się znalazłem przez pracę. Jak zwykle.
Przez pracę.
A trenuję, a trenuję karate shotokan, troszkę Kyusho-jitsu i Koshin-jitsu.
O, a może nam jeszcze powiedzieć, jak się nazywa twoja szkoła, żeby zareklamować?
T S V Bäumenheim.
Yy, o, pozdrawiamy wszystkich z tej szkoły.
Pozdrowienia do kolegów.
Również wyrazy szacunku dla mistrzów, wszystkich Shihan, Sensei oraz Senpai. Moi drodzy, dziś zaprezentujemy Wam bardzo prostą technikę, czyli jak obronić się przed takimi zamachowymi, jak ktoś ładuje się w Was, a to jest bardzo częsty atak na ulicy, czyli zobaczcie, ktoś y, idzie do przodu i ta raz, dwa, macha tymi rękami zupełnie, zupełnie bez ładu. Moi drodzy, wydaje się to łatwe do opanowania, ale pamiętajcie, że każde uderzenie, które jest yy, nieprzewidywalne, jest groźne. Zobaczcie, jeżeli ja będę uderzał przewidywalnie w miarę, tak, to mistrz Jarosław się jest w stanie obronić, ale ktoś, kto nigdy nie ćwiczył, będzie uderzał dużo uderzeń z nadzieją, że któreś trafi.
Tak jest.
No i moi drodzy, jak się przed tym obronić? Pokażę wam dzisiaj kilka sposobów. Będą to sposoby systemowe. No, może mistrz Adam też w jakiś sposób pokaże. Coś wymyśli, coś uszyje, moi drodzy.
Zobaczymy.
No bo mistrz Adam się dowiedział teraz, że ośmiominutowy film nagrywamy dziesięć minut. <laughs> No, także moi drodzy, idziemy z tak zwanej setki. Moi drodzy, także co? Zapraszam. Ok, moi drodzy, i zobaczcie, sytuacja jest następująca. Stoję sobie, yy, nikomu nie wadzę i widzę, że ktoś ładuje we mnie uderzenia, tak? Moi drodzy, wykorzystajmy nasz naturalny odruch, jakim jest, popatrzcie, odchylenie się. No ale jeżeli się tylko odchylę, no to stoję w takiej pozycji, że wystarczy mnie pchnąć i się, i się przewrócę. No ale nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby się obronić. Co zatem zrobimy? Zobaczcie. Systema staramy się, popatrzcie, wstroić i wejść. Tak, zauważcie, moi drodzy, Że nie blokuje sztywno, tak? Uchiuke.
To piłkę, tak jest.
Mistrz Adam potwierdza. Uchiuke, czyli, moi drodzy, mistrzu, pokaż uchiuke, tak szotokanowo. Tak, i tsuki. Tak jest. Moi drodzy, czyli teraz zobaczyliście obronę typowo szotokanową, tak? Czyli mistrz Adam, widząc, że idzie uderzenie, wszedł blokiem uchiuke i uderzył Seiken Chudanski. Bardzo skuteczna i bardzo prosta. Bardzo skuteczna i bardzo prosta. Zobaczcie. Raz, dwa. Tak? Natomiast systema, moi drodzy, my unikamy stopnia dziewięćdziesiąt stopni, ponieważ tu tworzy się kąt dziewięćdziesiąt stopni. Tego unikamy. Czy to jest lepsze, czy to jest gorsze? To zależy. Ponieważ, moi drodzy, zobaczcie na mistrza Adama i zobaczcie na mnie. Mizernie wyglądam, nie? Więc mistrz Adam prawdopodobnie jakby, jakby szło moje uderzenie, tak, to zrobi uchiuke. Tak, i to uchiuke mnie zaboli, tak? Czyli o! Tak? Natomiast jak mistrz Adam będzie uderzał, popatrzcie, a, nie? Zobaczcie na nasze ręce. Jest różnica, nie? Jedna moja, dwie mistrza. No to moim zadaniem jest opłynięcie. Spójrzcie, Moniko, albo odwróćmy się mistrzu. Spójrzcie, od razu zaatakowałem mistrzowi punkt witalny i spójrzcie, burzę jego pozycję. Dlatego, że jeśli głowa mistrza Adama znajdzie się poza jego piętami, to co się stanie, mistrzu?
Lecę w dół. Jak worek piasku.
Jak worek piasku. Więc moi drodzy, yy, pokazujemy wam różnicę. Obie te techniki są dobre. Bo moi drodzy, jeżeli ktoś ma bardzo twarde ręce, ćwiczy je, tak? Czyli ćwiczy, obija się, tak? No to jak coś takiego idzie, to jak zablokuje, tak?
To czuć.
To czuć, nie? Ale jeżeli na co dzień ty nie ćwiczysz tych rąk, to masz je delikatnie. Mistrzu, ile lat ćwiczysz?
czterdzieści.
czterdzieści. Więc moi drodzy, no to mistrz tu y, może przyjąć dużo, tak? Na nim nie robi wrażenia coś takiego. Więc jeżeli idzie uderzenie, ja muszę się schować. Zobaczcie, widzicie? Schowałem się. Czyli nie wychodzę na zwarcie do tego ciosu, a spójrzcie, podchodzę pod nie. Śmiało, mistrzu. Hop, raz. Zobaczcie. I tu nastąpiła kontrola. Oczywiście, moi drodzy, nie będziemy się wywracać, bo to jest To jest ulica, ale wyobraźcie sobie, że na ulicy takiego kogoś przewrócicie. Podobnie z techniką mistrza Adama. Jeżeli bardzo mocno zrobi uchi i ck, o właśnie, i to ski tu wejdzie, patrzcie, śmiało mistrzu, o, no to przeciętny oponent
Zaboli go przynajmniej.
przynajmniej go zaboli, a w większości y, przypomni się mu śniadanie z pierwszej komunii
O, może być.
i go zwróci. Także moi drodzy, ta sama skuteczność, inne podejście. I to chcieliśmy wam pokazać. Chodź mistrzu, moi drodzy, y, ponieważ mistrz Adam jest, go, jest gościem, więc no, nie wypada na mistrzu y, nic pokazywać. Pokażę wam, jak to wyglądałoby w realnej, w realnym starcie. Czyli mistrzu, śmiało wchodzisz. Hop! Tak. I zauważcie. Kontroluję punkt witalny.
Kontroluję.
Nastąpiło uderzenie. Trzecia rzecz. Moja noga jest gdzie? Chodź mistrzu, zobacz.
Na kręgosłupie.
Czyli ktoś, kto spada,
A to ma... Będzie miał ciężko wstać.
jest po kłopocie, tak? Czyli wstrajam się raz, mogę uderzyć tu. Patrzcie, wstrajam się raz, dwa, trzy, cztery. I to jest już po kłopocie. Moi drodzy, tak wygląda, tak wygląda różnica między karate
Takim, takim trady, tradycjonalnym, powiedzmy twardym.
tradycyjnym, tak, twardym, Goju-ryu, tak, proszę,
Bo jeszcze może być karate miękkie, może jeszcze raz? Inna technika też w shotokanie. Lekko, lekko, lekko.
czyli, czyli popatrzcie, mistrz Adam wykonał takie tensho jakby, tak jest, a właśnie, widzicie, moi drodzy, nawet jakbyśmy nie znali jednego języka, to po japońsku się dogadamy.
Też można. Tęczono. Albo, albo tę kubiłkę. Byśmy się, byśmy się dogadali.
Czyli zobaczcie, mistrz wykonał już technikę bardziej zbliżoną do techniki systemowej. Zobaczcie, czyli śmiało, wszedł, lekko ściągnął do tensho, tu mógłby przełożyć szybko, czyli popatrzcie, mógłby szybko przełożyć, wziąć kontrolę, tak? I tu mógłbyś, mistrzu, już na przykład elementy systema do tego dołożyć.
Dokładnie.
Spróbuj. Tak, o! Pięknie. Widzicie, moi drodzy, dlaczego warto jest w ogóle łączyć systemy?
To jest według mnie ale najważniejsze. Żeby nie mówić, mój system jest najlepszy, inne są złe. Brać z wszystkiego.
Moi drodzy, i to jest prawda. Systemy trzeba łączyć, ponieważ ktoś je kiedyś sztucznie rozdzielił. Kiedyś był jeden system, Gdzieś tam powstał kiedyś jeden. Potem one się rozdzieliły. Japończycy trochę inaczej rozumieli technicy, techniki, Chińczycy inaczej, ale to jest, to jest moje twierdzenie. Oczywiście może być mylne. Niemniej jednak warto łączyć techniki, na przykład twardość karate, hop, z miękkością systemu i z obaleniem. Dzięki mistrzu Adamie,
Dzięki.
dzięki mistrzu Jarosławie.
Dzięki.
Dziś miałeś mało roboty.
Tak.
Może coś powiesz na koniec.
<laughs> Dziękuję.
<laughs> Moi drodzy, a jeszcze wam pokażę, co mistrz Adam nam przywiózł w podarunku, bo to jest bardzo ważne.
O kurde.
Moi drodzy, no bo jak słoneczna Bawaria, to musi być co?
Kapelusz.
Yy, a z jedzeniem coś musi być.
No to musi być coś bawarskiego. Weisswürstel.
I od, od
I, i do, odpowiedni do, do tego, odpo, odpowiednia do tego musztarda.
musztarda. A już wam to pokażę. pokażę.
Słodka.
Moi drodzy, no i zobaczcie. Dostaliśmy tak. Yy, mistrzu Adamie, mów, bo to ty.
Vier Münchner Weißwürstel. Czyli cztery bawarskie białe kiełbaski.
I?
I do tego specjalna musz, e, bawarska musztarda. Słodka.
Bo bez, bo bez tego to nie jest... To...
No to, to tego, się, tego się nie da jeść bez tego.
Moi drodzy, czyli coś, co w Bawarii można tylko zjeść, bo tylko w Bawarii to można zjeść.
No nie, ale to jest prawdziwe i w Bawarii tylko do dwunastej.
Takie prawdziwe. Widzicie?
Najważniejsze.
Czyli ja nie mogę tego zjeść wcześniej,
Wcześniej możesz, ale nie później.
a nie później.
Do dwunastej.
Czyli, czyli dwunasta jeden nie mogę tego zjeść.
No, nie możesz jeść.
Dobra?
Byłby, byłby wielki grzech.
Pamiętajcie. No i moi drodzy, co...
I do tego oczywiście najlepsze jest co? Pszenne piwo.
Piwo. Ja nie piję, no ale moi drodzy, i popatrzcie.
Ale możesz sobie kupić bezalkoholowe.
Pozdrawiamy wszystkich z Bawarii. Ja nie mówię po niemiecku. Meine deutsche Sprache ist zu kleine, bitte vergeben. <laughs> Ale Adaś, możesz coś powiedzieć po niemiecku.
Okay, ich sage einfach schöne Grüße an meine Kollegen von T S V Bäumenheim, an meine Meister Fritz Oblinger und Kelly Sach.
Vielen Dank. Dziękujemy. Do zobaczenia.